Dzień dobry, cześć! Ja jestem Sharkens, a to 45. odcinek Bitwy o Etherię. Czterech rycerzy. No pięknie. Ostatnio odebraliśmy legendarny artefakt i podbiliśmy Trark. Także teraz południowa Salentia, trawiaste tereny południowej Salentii to jedno z najspokojniejszych miejsc w Eterii. Naprzód! Oryginalna mapa! Uhu, pięknie. Dwie wydygane, trzy ogniki i dwa koboldy snajpery. One są piękne w tej grze. Lecimy naprzód! Oh yeah! Jeden na jednego, ale będzie fajna walka.
Niebezpieczeństwo. Idźcie już.
Oh yeah! O, mam ładnie wieżę na górkach. GG's. Jedźmy dla ciebie, panie.
Jest tak, jak ma być.
Wydygańcy budować.
Idźcie już. Colorum interrus.
Klawiaturka bliżej, jedziemy.
Arbostoranum. Arbostoranum. Colorum interrus.
Potrzebujemy upiorną hordę.
Colorum interrus.
Las, oddam życie za tę ziemię.
Zwiadowcy. Także już mi się podoba 45.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Mój panie.
runda, w której będziemy żegnać krasnoluda. Bo to jest ostatnia dostępna mapa krasnoludów.
Nie opuszczaj mnie. Mój panie.
Tak, nie.
Niebezpieczeństwo. Opuszczaj mnie. Mój panie.
Co teraz?
Niech pomyślę. Idźcie już.
Okej.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Oddam życie za tę ziemię.
Mój panie.
To jest jakaś rodzaj magii.
Swój czy wróg? Panie?
Wow! Poziom czwarty handlarz.
Oddam życie za tę ziemię.
Niech pomyślę. Mój panie.
Czemu on ma poziom czwarty? Nie wiem, ale to tylko i wyłącznie plus dla mnie. O, to chciałem powiedzieć.
Jest tak, jak ma być.
Chodź tu. Raszujmy odkrycie mapy.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Niech pomyślę. Niech tak będzie.
Jest tak, jak ma być.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Ratujcie las. Idźcie już.
Ratujcie las!
Niebezpieczeństwo.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Arbostorano.
Jam jest ciemnością.
Byłam niegrzeczna. Niebezpieczeństwo. Niech pomyślę.
Las prowadzi mą włócznię. Ciemnościach oczekuję. Las prowadzi mą włócznię.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Las prowadzi mą bronić
Badania zakończone.
Jest tak, jak ma być.
tej ziemi. Las prowadzi mą włócznię.
Kolorum, kolorum,
Twój bohater został zaatakowany.
Arbostorano. Ratujcie las.
Las prowadzi mą włócznię.
Arbostorano.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Arbostorano. Arbostorano. Arbostorano.
Przepędźcie światło.
Wiem.
W ciemnościach oczekuję.
Byłam niegrzeczna.
Badania zakończone.
Prowadzi mą włócznię.
Twój bohater został zaatakowany.
Idźcie już. Nie opuszczaj mnie.
Wow, tu jest wieża archontów, a tam żywiołów, fajnie.
Niebezpieczeństwo. Wiem. Mój panie. Niech pomyśli. Wiem.
Las prowadzi mą włócznię.
Byłam niegrzeczna.
Odrzućcie swe ciała.
Chrońcie nasze domy. Ratujcie las.
W ciemnościach oczekuję.
Niebezpieczeństwo. Nie opuszczaj mnie.
Odrzućcie swe ciała.
Posępniejcie!
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Przepędźcie światło. Prowadzi mą włócznię. Przepędźcie światło.
Niebezpieczeństwo.
W ciemnościach oczekuję.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Niebezpieczeństwo.
Las prowadzi mą włócznię.
Niech pomyślę. Wiem.
Las prowadzi mą włócznię.
Idźcie już. Ratujcie las.
Przepędźcie ciemność.
Twój bohater został zaatakowany.
Niech pomyślę.
Las prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię.
To lubię. Nie tutaj. O, tak. Nie tutaj. O, tak. Nie tutaj. O, tak.
Bohater nieprzyjaciela został zabity.
Las prowadzi mą włócznię.
Ratujcie las. Niech pomyślę.
Las prowadzi mą włócznię.
Wiem.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wiem.
6 do odporności.
Niech pomyślę.
3, 2, 2, 1, 5.
Las prowadzi mą włócznię.
Masz nową budowlę do
Las
3, 3, 3, 1. No dobra,
dyspozycji.
prowadzi mą
chcemy.
Tak, jak ma być.
włócznię.
Mój panie.
Trochę mi magii ucieknie, ale to nic.
Niech pomyślę. Mój panie. Niech pomyślę.
Las prowadzi mą włócznię.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Wiem. Wiem.
Las prowadzi mą włócznię.
W ciemnościach oczekuję.
Mój panie.
W ciemnościach oczekuję.
Las prowadzi mą włócznię. Las prowadzi mą włócznię.
Niech pomyślę. Arbostorami.
Masz zbyt wielu ludzi.
Przepędźcie świat. Gdzie żyją cienie. Posępniejcie. W ciemności, ciemność, w ciemnościach. W ciemnościach oczekuję.
Nie opuszczaj mnie. Byłam niegrzeczna.
Co teraz? Dla ciebie, panie.
Mój panie.
Mają te 4, więc rozwijają się szybko.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Ale tu będzie krótka akcja z nimi. Także odcinek
Las prowadzi mą włócznię.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
45, tak myślę, będzie bardzo krótki.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mój panie.
Twoje budowle zostały
Koloru wielu ludzi.
Będę walczyć.
zaatakowane.
Ojejka!
Pójdę.
Do wieży, misie kolorowe.
Co teraz?
Masz zbyt wielu ludzi.
Przepędźcie światło.
Dawaj odkrycie mapy. Czy to są wydygańcy? Ta. Ctrl 0 tutaj. Stój w miejscu, żebyście tym razem nie zginęli.
Mój panie.
Jedziemy.
Zaproście noc.
Niebezpieczeństwo. Tak postanowiono. Niech tak będzie. Idźcie już. Tak postanowiono.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Niech pomyślę.
Gdzie ma miejsców?
Masz zbyt wielu ludzi.
Druty?
Badania zakończone. Badania zakończone.
Niech pomyślę. Idźcie już. Wiem. Wiem. Idźcie już. Tak postanowiono. Cantorus Arlestoran. Nie opuszczaj mnie.
Masz zbyt wielu ludzi.
Jeśli zniszczysz 3 budynki, no dobra.
Las prowadzi mą włócznię.
Ojeju, ale to musi teraz bić.
Pomyślę.
Masz zbyt wielu ludzi.
Ratujcie las, niebezpieczeństwo.
Ty, ona jest coraz mocniejsza.
Masz zbyt wielu ludzi.
Niech pomyślę.
Masz zbyt wielu ludzi.
Idźcie już.
Las prowadzi mą włócznię.
Rada Druidów przesyła pozdrowienia. W ciemnościach.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Niech pomyślę.
Masz zbyt wielu ludzi. Masz zbyt wielu ludzi.
Las prowadzi mą włócznię.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Masz zbyt wielu ludzi.
Stąpajcie miękko, niebezpieczeństwo jest bliskie.
Masz zbyt wielu ludzi.
Las prowadzi mą włócznię.
Masz zbyt wielu ludzi. Twoje budowle zostały zaatakowane. Masz zbyt wielu ludzi.
Las prowadzi mą
To lubię. Niech pomyślę.
Rada Druidów przesyła pozdrowienia.
Pozdrawiamy Radę Druidów.
Prowadzi mą włócznię.
Masz zbyt wielu ludzi.
I... Aha, wy możecie iść tu i tu.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Niebezpieczeństwo. Wiem.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Niech pomyślę. Wiem.
Nowe jednostki do dyspozycji.
Masz zbyt wielu ludzi.
Enty, tak? Świetnie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Masz zbyt wielu ludzi. Badania zakończone.
Nie opuszczaj mnie.
Twoje budowle zostały zaatakowane. Masz zbyt wielu ludzi.
2, 4, 6, 8. Jeszcze dwa drzewka.
Nie opuszczaj mnie.
Kto mnie wzywał? Pójdę.
Niech pomyślę.
Królewski rozkaz strażnika księżyc pomoże.
Wow.
To lubię.
Co teraz? Dla ciebie, panie.
Ten damage z góry jest okrutny.
Kantorus.
Raz, dwa, trzy, berserker!
Las, las. Prowadzi mą włócznię.
Masz nowe jednostki i budowle do dyspozycji.
Zamilczcie.
Prowadź nas dobrze.
Dawać mi tą siedzibę łuczników.
Swój czy wróg? Las czeka.
Masz zbyt wielu ludzi.
Swój czy wróg?
Zaiste. Za Lunariona. Oddam życie za króla. Chwała Lunariona.
Badania zakończone.
Lunariona.
Panie?
Kontrol 2. Wydygani są na dole.
Wysokość?
Naprzód!
Za Lunariona.
Za Lunariona!
Mój panie, mój panie. Niebezpieczeństwo, niebezpieczeństwo.
Mam włócznie.
Ojej, Lunarionów szkoda.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Czego?
Trudno.
Masz zbyt wielu ludzi.
Las prowadzi mą włócznię.
Rada Druidów przesyła pozdrowienia.
Czy to inwazja?
Nie opuszczaj mnie.
Badania zakończone.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Badania zakończone.
Las prowadzi mą włócznię.
Na razie nie mamy w ogóle duszków. Latamy driadami.
Jak te lata płyną.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Masz zbyt wielu ludzi.
Las, las prowadzi mą włócznię.
Rada Druidów przesyła pozdrowienia.
Mój panie.
Pierwsza inwazja ich
Masz nowe jednostki.
Niech pomyślę.
zdetronizowała. Zobacz, co za kufer.
Oddziały zostały zaatakowane.
Las prowadzi mą włócznię.
Chwała Lunarionowi za władcę księżyca.
Nie opuszczaj mnie. Mój panie. O, mój panie. Byłam niegrzeczna. To lubię. Nie tutaj.
Las prowadzi mą włócznię.
Niech pomyślę, czy ja wywiodłabym cię w pole? Byłam niegrzeczna. Zostań przy mnie. O, tak. Ratujcie las. Tak postanowiono. Idźcie już.
Zadanie wykonane. Masz zbyt wielu ludzi.
Odejdźcie. Mój panie. Nie tutaj. O, tak. O, tak. O, tak.
Badania zakończone. Badania zakończone.
To jeszcze raz. Nie tutaj. Nie tutaj. Niech pomyślę.
Badania zakończone.
Nie opuszczaj mnie. Niech pomyślę. Idźcie już. O, tak. O, tak. Nie tutaj. O, tak. O, tak. Nie tutaj.
Chwała Lunarionowi!
Mój panie.
Za Lunariona, za Lunariona.
Mój panie. O, tak. Nie tutaj. Nie tutaj.
Badania zakończone.
To lubię. O, tak. Niech pomyślę. Idźcie już.
Badania zakończone. Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Za władcę księżyca.
Powróćcie do ziemi.
O, tak.
Powróćcie do ziemi.
Nie opuszczaj mnie. Nie opuszczaj mnie. Nie opuszczaj mnie. O, tak. O, tak. O, tak. Tak. O, tak. O, tak.
Zły moment, zły moment, bo się wybudzą!
Jeszcze raz. Zrób to jeszcze raz. Tak. Zostań przy mnie. Zostań przy mnie. O, tak.
O, tak. O, tak.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
O, tak. Zostań przy mnie. Zostań przy mnie. O, tak. Tak. O, tak. Nie tutaj. Niebezpieczeństwo. Idźcie już.
Badania zakończone.
O, tak. Nie tutaj. O, tak. O, tak. Tak. Zostań przy mnie. Zrób to jeszcze raz. Niech pomyślę. Nie opuszczaj mnie. O, tak. Nie tutaj. Ratujcie las. Idźcie już.
Za Lunariona. Za Lunariona.
Zrób to jeszcze raz. O, tak, tak. Nie tutaj. Mój panie, ratujcie las. Wiem.
Ratujcie las.
Raz, dwa, Zabiję ich na śmierć.
Arbostoranum.
Twoje oddziały zostały
Nie opuszczaj
Berserker!
zaatakowane.
mnie.
Powyrywam ręce.
Nie opuszczaj mnie. Zostań przy mnie. Nie opuszczaj.
No ale badania robi, jak to cesek.
Mój panie. Nie tutaj. Nie tutaj. Tak. Zostań przy mnie.
Twoje oddziały zostały
To jeszcze raz.
Chodźcie, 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 chodźcie.
zaatakowane.
Tak. Tak.
Oddam życie za Lunariona.
O, tak. O, tak. O, tak. Zostań przy mnie.
Las, las, prowadzi mą włócznię.
Nie opuszczaj mnie.
Chwała Lunarionowi, za władcę księżyca.
Nie opuszczaj mnie. Tutaj.
Nie tutaj.
Niech pomyślę. Zostań przy mnie. O, tak. Nie tutaj. O, tak. O, tak. O, tak. Tak. O, tak. Nie tutaj. Niech pomyślę.
Chcesz Umiemy tylko zabijać.
Arbostoranum.
Uważaj!
Nie opuszczaj mnie.
Pradawni rozbiegać się.
Tak.
Za Lunariona. Chwała Lunarionowi, za władcę księżyca.
Nie opuszczaj mnie. O, tak. Nie tutaj. Nie tutaj. O, tak. Byłam niegrzeczna.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mój panie, mój panie. O, tak. Tak. Zostań przy mnie.
Kurde, nie podsuwajcie się pod wieżę, dzieciaki.
Tutaj.
Dostajecie hita i będzie po temacie.
Zostań przy mnie. Tak. Zostań przy mnie.
Las prowadzi mą włócznię.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Zrób to jeszcze raz. Nie tutaj.
Las prowadzi mą włócznię.
O, tak, o, tak. Mój panie. O, tak.
Tak upada wolne królestwo ludzi
Twoje oddziały zostały
Mój
i ostatni region krasnoludów.
zaatakowane.
Tak, o, tak, nie tutaj. Nie tutaj. O, tak. O, tak. Niech pomyślę. Cantorus Electus.
Raz, dwa,
Mój panie.
I po raz kolejny Berserker!
trzy, berserker!
Nie opuszczaj mnie. Byłam niegrzeczna.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Mój panie. O, nie tutaj. Nie opuszczaj mnie. Nie opuszczaj mnie. Mój panie.
143 i 233 wydygane w formie. Bum, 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 bum.
Nie tutaj. Zrób to jeszcze raz. Tak, tak. Zrób to jeszcze raz. Zostań przy mnie. Niech pomyślę.
A znalazł!
Nie opuszczaj mnie.
Chcesz odpoczynku? Już zrobione!
Mój panie.
Przeciwnik zrezygnował.
Niebezpieczeństwo. Niech tak będzie. Idźcie już.
Wydygany.
Zwyciężyłeś!
Zwycięstwo! Absolutne! Kolejne PD, coraz bliżej poziomu. Oh yeah! O, 6 Jak to? Dużo gwiazdek wbił. Pradawny dołącza do teamu. I mały pradawny. Dwie wydygane, dwóch pradawnych i trzech wydygańców. Podbiliśmy południową Salentię. I krasnoludy upadły. Leśne elfy kontra mroczne krasnoludy. Bitwa o Etherię. Dobiega końca 45. odcinek. Ja jestem Sharkens. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!